Dziś między godziną dwunastą a trzynastą wybuchły zamieszki na całym terenie Idlewood, Genton oraz El Corona. Uczestnicy zamieszek wybijali szyby w domostwach oraz atakowali się między sobą. Prawdopodobnie większość z nich to członkowie gangów, które działają na pobliskim terenie. Policja została poinformowana o całym zajściu. Jednak żaden z funkcjonariuszy nie chciał się wypowiadać, dlaczego tak późno zareagowano. Przypuszcza się, że to mniejsza ilość policjantów oraz sprzętu zadecydowała o tym. Kilka minut później zamieszki całkowicie przeniosły się na wschodnie Commerce oraz Little Italy. Rebelianci poczęli niszczyć szyby w komisariacie oraz w radiowozach. Mimo wszelkich starań policji, nie udało się uspokoić tłumu pod komisariatem, który można rzec, zadomowił się na około dwie godziny, niszcząc park naprzeciwko komisariatu. Podczas całego zajścia nie brakowało ofiar śmiertelnych oraz wyznawania rasistowskich haseł. O godzinie piętnastej do Los Santos przyleciały śmigłowce Sparrow R jedenaście, a kilka minut później czołgi Rhino T W dziesięć oraz Huntery. Śmigłowce posiadające działka ostrzelali tłum pod komisariatem. Szczęśliwie nie było wiele ofiar śmiertelnych w owym zajściu. Przez kolejne minuty aż do szesnastej niebo w okolicach Commerce oraz Idlewood było patrolowane przez Huntery. O godzinie siedemnastej gubernator stanu San Andreas, Henry Garvey, ogłosił przemowę do zgromadzonych. Kilka minut później wybuchł pożar w banku, którego przyczyną było prawdopodobnie koktajl Mołotowa, rzucony przez jednego z uczestnika zamieszek. Od godziny osiemnastej Border patrolowało cały obszar Los Santos, na lądzie jak i w powietrzu. O godzinie osiemnastej trzydzieści zamieszki ustały. Wszystko wskazuje na to, że w stanie San Andreas zostanie ustanowiony stan wojenny, a wraz z tym godzina policyjna, która miałaby trwać, jak mówią nieoficjalne źródła, od dwudziestej drugiej. Nikt nie zna oficjalnej przyczyny zamieszek. Earl Lenosy, Santos T V. Żadnej telewizji, proszę odejść. To były słowa jednego z żołnierzy stacjonujących pod bankiem. Generał James Wade na antenie Los Santos News powiedział: Na tym etapie nie dostaliśmy jeszcze żadnych informacji na ten temat. Jak na razie są prowadzone rozmowy na temat wprowadzenia stanu wojennego. Wszystkim mieszkańcom radzimy pozostać w domu.